Nie, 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 nie chcę, nie chcę, nie.
Dobry.
Dobry.
Ja jestem z miesięcznika Claudia. Cie, z Claudia miesięcznika.
Co?
Chciałem się zapytać, jakich pani używa perfumów.
Perfumów?
Ja.
Yy, ten, no. Co oddawają?
Co, co? A czy pani goli?
Do, do, do strzały, do strzały.
A pani chodzi się na tamę kąpać?
Nie, mam swój, mam swój staw.
Swoje staw.
Co?
Mam, mam swój staw.
Ale, ale o co, pan, o co panu chodzi?
Sta? Y, o taki wywiad, czy się goli pod pachami, jakimi kosmetykami?
To mój panu, zapomniałem to na teraz w tej chwili zapomniałem. Na, na, y, ten, co da, dają Andzi, y, no, do strzały.
Pan co, y, mówiąc nawiasem, prawdę, to jest moja synowa i ona nie chodzi nigdzie, nie kąpie się, tylko u mnie na stawie.
Hmm. Na stawie?
Tak.
Tak.
A są tam karpie?
Mój staw to jest prywatny.
Są. Są.
I co?
No, no nic, no są.
I więcej nie ma.
Mhm.
Kurara.
Jaki?
Kurara.
A to takie wino?
Nie, to jest perfum.
Aha, perfum?
Kurara.
Mhm. Mhm. A czym golicie się?
Gdzie ten peczula jest?
A czym golicie się?
A to, to już, to, to już pytanie.
Brzytwą? Pod pachami?
Ja?
No.
Nie, normalnie. Taką jednorazówką.
Mhm. Jednorazówką?
Mm?
A na dole sobie golicie?
Nie, nie golę. Tam, tam nie golę.
Nie? A co jeszcze na stawie robicie?
Ryby łowimy.
Ryby. Mhm.
Mamy fajne pole. Pies nam uciekł, nie wiem gdzie. Ten wariat głupi. No.
A twój pies nazywa się Myszka?
Nie, Rex.
Elektor?
Rex.
A, Rex.
Mm.
No.
Tyle.
Słuchaj, Aniu, co tego pana to obchodzi, co ty masz w domu?
Ale ps, ale psy nie topisz, nie? Na stawie.
No.
Nie, tam są ryby.
To jest moja sprawa, a nie jego.
Tam są, tam są, tam są ryby.
No.
No nie wiem, nie wiem. Ale ponoć...
A słuchaj, a ten... A na Tiesto jedziesz?
Gdzie?
Ten, na Tiesto. Do spotka.
Po co?
Na Tiesto.
Ale po co?
No pobawić się. Będą tabletki rozdawać. Nie?
Nie. Ja mówiła nic. Ja nic.
Lejecie coś czy nie?
Co?
Lejcie coś.
Ja się, ja widzę, że ty to trochę za dużo wojujesz.
Ko.
Ja?
Ty.
Ona luft bombowy odparła w Berlinie. W czterdziestym piątym.
Tak.
Ona.
Tak. Za dużo.
Nie?
Wypierdolę się z miejsca z domu.
No? Kupiłeś. Za dziesięć złotych.
I koniec. Taka prawda jest. No.
Co robię?
No, gówno.
Co ona robi? Siedzi.
No, no.
No.
Nie?
No.
Chyba że na Tiesto jedziesz.
Wiesz co? Jesteś...
Nie robisz, Aniu, nie rób takiego czegoś.
Jesteś no... No. Nie...
Bo ja jestem inny chłop.
Dobra, niby co?
Tak?
Jesteś nienormalny.
Winko weź. Tam jest.
Czym?
Co? Ja sobie pierdolę to, rozbiję to, kurwa. Kawałki, kurwa.
Przestań, Stachu!
Kawałki rozbiję to.
Przestań.
Kawałki rozbiję to.
No.
Dość tego.
Ale to o tym nie wiedziałam.
No.
Naprawdę nie wiedziałam.
Dość tego.
Stachu, rozjebaj to wszystko. Pizdu.
Tak się robi?
Nie wiedziałam!
Ro...
Co?
Rozjebaj to.
Wyłącz to.
Rozjebaj to wszystko.
Wyłącz to.
Rozjebaj. Strzelaj do mnie.
Ja bym miała czym?
Odejdź to.
Ja bym miała czym to się rozstrzelić.
Tak się nie robi, Aniu.
O!
Co? Masz swojego ojca? Masz swojego ojca? Lubię cię, szanuję cię.
O! Co tutaj? Masz ognia?
Siema!
Chodź.
Gdzie jedziesz? Kurwa, ale jaja. Pitek! Ka jedziesz?
Odziewaj się, chuju.
Pitek!
Odziewaj się.
Pi, Pitek!
Odziewaj się.
Ej, Pitek! Pitek, ka jedziesz?
Dzięki.
Pitek! Rumburaku!
Odziewaj się, chuju.
Rumburak!
Odziewaj się.
Piątkę chcesz zarobić, nie? Kitek.
No.
A wiesz co ja słyszałem?
No.
Że ty sprzedajesz piwosza w pospiesznych.
A pierdol, kurwa.
Kitek. Czekaj no, zaraz przyjdę.